Siedzi. Jest ryba. Witam serdecznie, z tej strony Cezary, Wędkarstwo kropka p l. Dzisiaj wspólnie z kolegą Piotrem.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzisiaj lecimy. Cel to okonie,
Nie, no ja to płotk.
płotka, spławik,
Spławiczek, tak, ewidentnie na przepływaneczka. W szczególności pinka będzie chyba dzisiaj tak naprawdę.
spławiczkowiec, pinka.
Najbardziej, najbardziej. Chociaż mam czerwonego, ale mi za mało czasu jest. Raczej będę pinkę. No będę siedział na pewno koło ciebie, daleko nie będziemy się rozchodzić, bo mi się wydaje, że tam będzie mniej wiało tak naprawdę w tym miejscu, akurat za drzewami tymi większymi, bo tak wychodzi na to, że wiatr jest z tamtej strony.
No ja twardo spinning, boczny trok, no ale będziemy się bawić. No i tutaj jeden z widzów rzucił taki pomysł na zrobienie materiału, tak zwany potocznie Q and A, czyli wy zadajecie pytania, a ja na którymś z filmów będę na nie odpowiadał. A więc proszę was o zadawanie jakichś tam pytań w komentarzach pod tym filmem. Ja po prostu wybiorę ileś tam komentarzy z pytaniami do mnie i postaram się na nie dla was odpowiedzieć. Także my lecimy na rybki, a wy już możecie pisać komentarz. My łowimy, a wy piszecie komentarz. My łowimy, wy subskrybujecie. Dzięki i do zobaczenia nad wodą.
Czołka.
Z tego miejsca do granicy mamy już jakieś pięćdziesiąt kilometrów do przejścia granicznego, a tutaj stoją dalej tiry. Cały czas stoją. Aż mi współczuję. Ale jak któryś z was jest w tym oto samochodziku i może ogląda, to pozdrawiamy.
I życzymy wytrwałości.
No i dojechaliśmy na miejsce.
Tutaj taka rzeczka. Tutaj ten kanał jeden. Tam pod drzewem jest drugi, z którego czasami coś wypływa. Dzisiaj widać jest suchutko. Nic nie leci. Idziemy, zmierzamy ku miejscówce, tej, której najfajniej brały. Eee, no i po kolei, po kolei będę odbławiał jakieś tam zakątki rzeki. Piotr idzie przodem, bo on spławik. No i lecimy. A więc pierwsze miejsce tutaj. Wykonam parę rzutów sprawdzających, czy może tutaj coś się będzie działo. Wyrzut pod tamten brzeg. O! No i zobaczymy, ale ja sobie zejdę troszeczkę niżej, żeby mi było wygodniej siedzieć. O! Pierwszy rzut. Zobaczymy, czy będzie jakiś puk w pierwszym rzucie. Raczej to nie był puk, bardziej bym stawiał na ziele. O, coś tu się spłowiło. Ale to jest jakaś białoryb, bo czuję na kiju. Już były trzy stuknięcia. Takie odchodzące, także to bardziej napływka ryby. No znowu tutaj gdzieś przy samym brzegu było. Ale to, mówię, to takie delikatne takie podrgania. I oczywiście ziele. Ziela w rzece jest dużo. Dobra. O. Jest ryba. Jest pierwsza ryba. Była ryba. Spięła się, ale była pierwsza ryba. O, i to fajna ryba, powiem szczerze. Bardzo fajna ryba. Tylko szkoda, że się spięła. No ale cóż.
Mógł to być bardzo ładny okoń. No niestety. Szkoda, bo naprawdę fajnie na kiju chodziła. Widać było, jak kij był wygięty. Pięknie był wygięty. I fajnie czuć był. Ale ćwiknął i to tu przy samym brzegu. Normalnie pod samymi nogami. Bardzo fajnie. No i prawdopodobnie rybką, która się spięła, to był bardzo ładny okoń. Bo duży opór stawiał. No i od tamtej pory nie było nawet pyka. Także przenoszę się w górę rzeki. Tam siedzi Piotr. Piotr też puszcza na spławik. Też mówił właśnie coś, krzyczał do mnie, że miał jakąś rybkę ciekawą. Także podejdziemy tam koło niego. Bliżej niego, może tak. I zobaczymy. Rzeka o tej porze roku jest tutaj, że tak powiem, rybną rzeką. Gdyż takie chyba niepisane zimowisko musi być tutaj. Jakaś cieplejsza woda i one gryzą. O, jaka flacha!
To nie moja.
<laughs> Nie twoja. Co miałeś? Coś miałeś?
Jedną fajną rybkę miałem, ale...
Tak? Ja też miałem jedną, pochodziła trochę na kiju i tu się spięła.
Zobaczymy. Ale jedno branie na razie, to jest bardzo daleko, daleko.
Tak? No ja zobaczę tutaj. Tu gdzie w tą śnieżycę łowiłem łokonki. No i tutaj spróbujemy za chwilę oddać parę rzutów.
Siedzi. Siedzi rybka. Także przypuszczam, że to będzie łokoń, bo to tak idzie, jakby to miał być okoń. I przypuszczam, że to będzie nawet dość ciekawy okoń, bo widzę, że no bardzo ciekawy okoń. Ładny grubas. Ładny grubas, ładny. Coś koło trzydziestu będzie miał kolega. No dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. No ale zaraz go zmierzymy i zobaczymy, ile ma kolega garbusek. Może to ten sam co ostatnio, co go złowiłem i wypuściłem. Także taki fajny. Fajny, fajny. O, szybka miareczka. Nie, no nie ten sam, bo ten ma dwadzieścia osiem centymetrów. Także taki garbusek fajny. Postaw grzbiecik. O, ale pięknie. Pięknie postawiłeś. Dobra, szybciutko zamykamy. Trzeba go jeszcze wypuścić, tylko trzeba będzie podejść dalej, żeby nie odstraszyć rybek. Tam biorą jeszcze kawałeczek. Jeszcze kawałeczek tutaj może. Nie będę za daleko szedł. Strasznie. O. Zmykaj. Nie w tą stronę. Tam. Tam. <laughs> Tam. Trzeba mu pomóc, bo zły azymut obrał. Kolega. O, poszedł. Poszedł normalnie w górę rzeki, także bardzo dobrze poszedł, że poszedł w górę, a nie w dół do miejsca, w którym będę łowił. Siedzi kolejny garbus. Właśnie się spiął. Ajej, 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 był fajny.
No i znowu zmiana miejsca, troszeczkę podeszliśmy w górę rzeki znowu. Zobaczymy, czy tutaj coś będzie się działo. Aj, było coś. Było fajne branie, ale niestety się nie wpięło. Przypuszczam, że paproch będzie ściągnięty. Tak jest, zgadza się. Trochę ściągnięty, niedużo. No ale było fajny puk. Siedzi. Była. Była ryba. Ajaj, znowu spięła się. Dlaczego? Dlaczego znowu mi to zrobiła? A była naprawdę znowu fajna ryba. Dobra, znowu rzut tam dalej. Może stamtąd dalej, bo one biorą gdzieś. Teraz to wziął, ale zaczep. Dobrze, że wyszedł. Kawałek takiej trawki.
Siedzi ryba. Siedzi fajna ryba. Zobaczcie, jak wędka się wygina. Będzie albo ładny garbus, albo jakiś zębacz. Ale fajny, fajny, bardzo fajny. Rybsko. Uuu, idzie pod prąd. W przepięknym stylu. O, pokazał się. Delikatnie. Ale fajna ryba będzie. Żeby się teraz tylko jeszcze nie spięła. To będzie super. Ale jest coś fajniejszego. Chyba że to będzie szczupaczek. Bo jak będzie szczupaczek, to może być nieduży. Ale jak okoń, to jest piękny okoń, panowie, ale piękny garbus. Chyba dobrze zobaczyłem. Nie, źle zobaczyłem. Szczupaczek. Jest szczupaczek. Pierwszy szczupaczek w tym roku. Nie obgryź. Powiedz, pamiętaj, że możesz, nie możesz obgryźć. Bo szkoda mi paprocha. O, taki ładny szkrubek. Odpiął się przy samym brzegu. O, pierwszy szczupaczek sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tutaj ma coś płetwą, coś go obgryzło. Tutaj delikatny, ależ pięknie ubarwiony, taki, zobaczcie, jaki żółciutki, śliczny. Dobra, zmykaj do domu. Poszedł. A już myślałem, jak mi tak zarzucił się, myślałem, że to będzie piękny okoń. No ale szedł szczupaczek. Pogryzł żyłkę, nie pogryzł żyłki. Także jest zaliczony pierwszy szczupaczek sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Byłem normalnie w stu procentach przekonany, jak się pierwszy raz błysnął, że to jest okoń ładny, bo był taki żółciutki. No okonie takie mają barwy, takie żółciutkie. No ale tu wyszedł skrócik, nieduży skrócik, myślę, że czterdzieści pięć centymetrów miał góra. No ale fajnie, że się wyholował na paprocha i jeszcze <laughs> nie obciął. Także machamy dalej, szukamy tego okonia.
I przyszliśmy tutaj do Piotra. Jak Piotr? Coś złowił?
Okonka i krąpika.
Tylko?
Tylko szału nie ma, tyłka nie urywa.
A ja tylko... A ja na razie tylko okonka i szczupaczkę małego.
Nie wiem, czy to jest za późno po prostu już, czy to po prostu...
Możliwe, że trochę przypóźno przyjechaliśmy. No ile tu jesteśmy?
No, chyba tak, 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 tak.
Półtora godziny.
I to już się zaczęło trochę ściemniać i dlatego coś...
O. Ale powinny być niby wieczorem lepiej brać, najlepiej. Ale...
Ale nie zawsze pierwszy maj.
Ale nie zawsze jest pierwszy maj. <laughs> Ale branie ma spławik, widzę. Coś pyknęło. Raz, dwa.
Pyknęło trzy razy już, ale to tak tylko pyknęło.
A tutaj mamy już powoli, powoli zachód słońca. Bardzo piękny. Pięknie chmury widać. Takie smugi chmur. Zachodzące słońce. Bardzo fajnie. Chłodno. Ale jeszcze trochę powalczymy. Piotr się czai do brania. O, będzie branie, będzie ryba. Coś skubie mocniej, nie? Czerwony czy biała pinka?
Czerwony.
Czerwony. Przyczajony tygrys, ukryty smok.
Ale nie chcę ciągnąć.
Zaraz poprawi, o. Może ona już siedzi. O, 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 o. Była.
Robaka zabrała.
Siedzi? O, patrz. I złapał jeszcze. A tylko było branie. Co się wpięło? Krąpik?
Pióra chyba.
Co?
Teraz to pióro chyba.
Krasnopiórka, no faktycznie. Zimowa krasnopiórka, tak?
Da, odczepię go.
Ma czerwonego robaka. O! Się odczepiła.
Taka krasnopiórka na koniec.
No za późno zgodzi.
Ostatni rzut, zwijamy się.
A.
Taka nieduża, ale jest.
Trzy rybki z jednego miejsca i to inne w każdej. Okonek, każda inna, krąpik, okonek i, pł- i krasnopiórka.
Każda inna. O.
Godzinkę za późno żeśmy, ale tak dzisiaj to przyjechaliśmy rekreacyjnie zobaczyć, co jest grane.
Tak jest, przyjechaliśmy tak, tak sobie pobawić się. Ile byliśmy? Półtora, dwie godziny, nie?
Półtorej godziny może jak było to wszystko.
No. I takie łowienie po pracy. Szybki wypad. Jakieś tam rybki wpadły. A ja jestem zadowolony ogólnie, bo fajny okoń, dwadzieścia osiem. Plus szczupaczek nieduży, ale pięknie wybarwiony. Praktycznie do samego końca byłem przekonany, że to był bardzo piękny okoń, bo był tak żółty szczupak. Dawno taki, tak żółtego, fajnego, rzecznego szczupaka nie widziałem. Także tyle z dzisiaj. Zapraszam do subskrypcji. Nie zapomnijcie o komentarzach, a w którymś z następnych filmów odpowiem na nie. Takie Q and A, Q and A, Q and A? <laughs> Dobra, trzymajcie się, cześć!